W Sejmie jest projekt ustawy o odnawialnych źródłach energii, który będzie niedługo rozpatrywany. Tam jest taki fragment poświęcony nowelizacji ustawy o kontraktach długoterminowych. W tej ustawie wprowadzono coś takiego, to była ustawa uchwalona w 2007 roku i tam wprowadzono coś takiego, co się nazywa opłata przejściowa. Ta opłata obciążała nas wszystkich, wszystkich konsumentów prądu, nawet ona jest uwidoczniona na rachunku, ponieważ po wejściu Polski do Unii Europejskiej trzeba było rozwiązać kontrakty długoterminowe łączące elektrownie z polskimi sieciami elektroenergetycznymi. Te kontrakty zawierano w latach 90. i dzięki nim powstało kilka nowoczesnych bloków, bez których dzisiaj mielibyśmy problem, między innymi blok 858 MW w Bełchatowie. Po prostu te kontrakty były zabezpieczeniem dla banków wtedy. Energetyka wówczas nie była w stanie zaciągnąć tak wielkich kredytów samodzielnie, więc banki potrzebowały dodatkowego zabezpieczenia w postaci kontraktów długoterminowych gwarantujących odbiór energii. Komisja Europejska uznała to za pomoc publiczną. Trzeba było te kontrakty rozwiązać, no ale trzeba było to jakoś zrekompensować. Firmom opracowano program rekompensat, które po prostu uwzględniały wartość tak zwanych kosztów osieroconych po rozwiązaniu tych kontraktów. To bardzo długo negocjowano z Komisją Europejską. Poległ na tym między innymi minister gospodarki ówczesny Jacek Piechota w 2004 roku. W końcu pierwszemu rządowi PiS udało się ten program pomyślnie zakończyć. W 2007 roku komisja wydała decyzję zatwierdzającą rekompensaty, to ruszyło, no i zaczął się taki kołowrotek jakby, czyli firmy przedstawiały Urzędowi Regulacji Energetyki swoje koszty osierocone, Urząd Regulacji Energetyki albo zatwierdzał, albo nie, przeważnie obcinał im coś tam za dużo, więc oni szli z tym do sądu, sąd albo uwzględniał, albo nie uwzględniał, no ale zawsze to było tam około kilkuset milionów, czasami miliard złotych rocznie, które energetyka dostawała, ale to była kwota malejąca, ponieważ no, te koszty osierocone były coraz mniejsze. Teraz ministerstwo, widząc właśnie, że ten strumień przychodów dla energetyki z tych rekompensat maleje, jednocześnie maleje cena energii i jednocześnie firmy chcą inwestować w nowe elektrownie, bo stare wybudowane w PRL-u nam się rozsypują, Więc rząd kombinuje, jakby tutaj ten strumień przychodów firmom trochę powiększyć. I stąd pomysł wprowadzenia stałej stawki opłaty przejściowej zamiast tej jakby malejącej, która jest teraz, która jest co roku oceniana przez Urząd Regulacji Energetyki. To teraz stawka ma być stała. I to, co jakby ta kwota, która przekroczy te koszty osierocone, to będzie kwota, która może zostać przeznaczona na bezpieczeństwo energetyczne. Przy czym no, tutaj ustawa jest bardzo niejasna, jak to ma wyglądać później, w jaki sposób ma być to bezpieczeństwo oceniane, jakie to mogą być wydatki. No, wydaje się, że tutaj potrzebne jest dopracowanie tego projektu, bo no, to jest zbyt śliskie, zbyt wieloznaczne, żeby to tak w ten sposób zostawić. To jest jedna rzecz. Po drugie, no program rekompensat za kontrakty długoterminowe był tak długo rozpatrywany przez Komisję Europejską, że wszelkie jego zmiany będą przez Komisję bardzo uważnie obserwowane i muszą być zatwierdzone. Zresztą Polska co roku musi składać Komisji sprawozdanie z wykonania tego programu, więc będzie musiała oczywiście również notyfikować ten projekt ustawy. Wydaje się, że definicja tych kosztów osieroconych i tego, co możemy z firmą przekazać, a czego nie możemy w ramach programu likwidacji kontraktów długoterminowych, jest tak jasna i precyzyjna, że tutaj nie da się wcisnąć żadnej dodatkowej opłaty za bezpieczeństwo energetyczne i będzie trzeba, no, będzie problem przy negocjacjach z Komisją Europejską, moim zdaniem tutaj, bo no, jakiekolwiek ruszanie tego programu kontraktów, rekompensat za kontrakty, który został zatwierdzony w 2007 roku, oznacza wielomiesięczne, długie spory, nawet nie spory, ale dyskusje z Komisją Europejską i te dyskusje mogą się przerodzić później w spory, a co oznacza, że ten program po prostu nie ruszy, więc wydaje się, że należy wymyślić coś innego.